Poznaj, polub i zaufaj i dopiero wtedy zapłać. To są cztery kroki, które na pewno bardzo dobrze działają w branży beauty, przez które musisz przeprowadzić klienta. Dlaczego? Usługi w branży beauty cały czas się zmieniają, mają różnego rodzaju nazwy. Nie zdążysz spłacić jednego leasingu za sprzęt, a już są kolejne rozwiązania i klienci też mogą za tym nie nadążać. I teraz, jeżeli chcesz klienta przyciągnąć do swojego salonu urody, do kliniki medycyny estetycznej, salonu fryzjerskiego, kosmetycznego, masażu i tak dalej, i tak dalej, to co musisz zrobić, to klienta przeprowadzić właśnie przez te kroki. Dlaczego? Po to, żeby klient poznał Twoją usługę, wiedział, czym ona jest, żeby polubił, żeby wiedział, jakie problemy rozwiązuje i żeby zaufał, żeby widział, że są ludzie, którzy dają rekomendacje, dobre opinie, widzisz zdjęcia before i after i to powoduje, że u klienta jest znacznie większa chęć posiadania, skorzystania z Twojej usługi, aniżeli bez zobaczenia tych elementów. I dopiero wtedy klient kupuje. Jak przeprowadzić klienta przez te etapy, jak sprawić, że klient będzie chciał faktycznie od Ciebie kupować i będzie świadomym klientem, który chętnie Tobie zapłaci nawet duże pieniądze za Twoją usługę. O tych rzeczach powiem na szkoleniu online, które jest dedykowanym szkoleniem dla branży beauty właśnie. Kliknij w link gdzieś tutaj poniżej po, po, czy powyżej, w zależności od tego, gdzie to wideo oglądasz. No i wówczas zarezerwuj miejsce, ponieważ liczba miejsc jest ograniczona, trzeba się spieszyć, a na tym szkoleniu pokażę właśnie krok po kroku, jak takie strategie zaimplementować w Twoim systemie reklamowym i wykorzystując social media. Do zobaczenia na szkoleniu. Hej!